Treść tego filmu ma charakter teorii spiskowej. Wszystko, co zostało w tym odcinku powiedziane, należy brać z przymrużeniem oka, ponieważ są to tylko domysły, a nie fakty. Mariusz Pudzianowski w swoim debiucie w M M A pokonał w czterdzieści cztery sekundy Marcina Najmana. Dało mu to tak dużą pewność siebie, że były strongman postanowił nieco przyspieszyć tempo rozwoju kariery i zdecydował się stoczyć dwie walki w przeciągu dwóch tygodni. Pierwszy pojedynek odbył się dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dziesiątego roku na K S W trzynaście z Japończykiem Yusuke Kawaguchim. Polak wygrał to starcie przez decyzję sędziowską. Druga walka miała miejsce czternaście dni później w U S A na gali organizowanej przez Federację Musin z byłym mistrzem U F C Timem Sylvią. PUDZIAN poległ w drugiej rundzie przez poddanie i jego notowania nieco spadły. Mimo porażki, amerykańscy organizatorzy wciąż widzieli potencjał marketingowy w Polaku i planowali go w przyszłości zestawić na jednej z ich kolejnych gal z niezwykle znanym w świecie M M A świętej pamięci Street Fighterem Kimbo Slice'em. Przedtem jednak miał pokazać swoje umiejętności w Łodzi na K S W czternaście. Jak się okazało, jego rywalem został nikt inny jak Eric BUTTERBEAN Esch, który był organizatorem gali Musin, czyli tej, na której PUDZIAN przegrał z Timem Sylvią. Ciężko uwierzyć, że to był przypadek. Wiele osób spekulowało, że Amerykanin chciał po prostu nieco wypromować Mariusza przed jego potencjalnymi walkami na galach w U S A i celowo oddał mu wygraną. Wydaje się to prawdopodobne, tym bardziej, że sama walka wyglądała nieco dziwnie. BUTTERBEAN praktycznie nic nie zrobił w tym pojedynku. Zadał dwa ciosy, takie od niechcenia, i po kilkudziesięciu sekundach oddał obalenie, niezwykle łatwo, i odklepał po ciosach w parterze. Warto wspomnieć, że ostatecznie nic nie wyszło ze współpracy Pudziana z organizacją Musin i przez całą karierę aż do dziś Mariusz walczy w Polsce. Co wy o tym sądzicie? Czy waszym zdaniem BUTTERBEAN mógł się podłożyć Pudzianowi? Piszcie w komentarzach swoje opinie na ten temat. Wszystko, co zostało w tym odcinku powiedziane, należy brać z przymrużeniem oka, ponieważ są to tylko domysły, a nie fakty. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.